Gówno!
Ale ty jesteś dobry.
Zamknij mordę.
Jesteś.
<clears throat> Przepraszam.
Aha, okej, okej.
Przepraszam.
Aha, tak.
Przecież to, to dobre imię.
Rampa. Wow.
Ale go w dupsko w tego <clears throat> porobiłem.
Mhm.
Tetris. A pierdziele! Nie! Czego to nie chciał skupować?
O, mamy bombę.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Info stary.
Dobra, trzymaj się, trzymaj się gracza.
No! Window one.
E, kitchen.
Kitchen. Y, Kuchnia, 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 Dawid, Dawid, kuchnia. Nice.
Kitchen last.
Dobra, don't peek. Exit. Exit. Łysy. Gruby. Dawid. Nie pikuj. Dziękuję. Lewo. Lewo! No ty kosę ci prawie dał, co ty? We dwóch z digla strzelamy, żaden nie trafia. No co wy tam robicie, pany?
Hehe, no ja porobiłem wszystkich.
Co się stało? <clears throat> Aha, tam, tam, dobra.
T-spawn.
Ja idę na plecy. Yy, dżungla. Jak coś. I pałac.
Pałaca.
Palace, zgadza się, palace. Ja mu, ja mu wejdę na plecki.
Może być.
Dobrze?
Pałace, no.
Nice. Nie, nie zdechnij.
Maloła, kilka low.
Dobra, a gdzie jest? Gdzie jest?
Firebox, firebox.
Firebox.
No.
Uff. Super, weźcie bombę. Do lewej okno, patrz kona.
Nie mam ja tam.
A to kto to jest?
Nie wiem.
No to jakiś fioletowy cwer.
Kto?
Ty, weź to bluruj, bo co morda ci walnę. Sure.
Czym?